Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kacper i jest to poradnik, e, jak pobrać, nie wiem, BlueStacka. E, więc tak, wchodzimy sobie, link w opisie i tutaj klikamy pobierz BlueStacks pięć. No i tutaj gdzieś tutaj zapisujemy, ale ja mam P R X, więc mi się tak. Tutaj zapisz. Klikacie to. Klikacie tak. No i wam się, y, wam się tam coś instaluje i macie y, na pulpicie tam sobie klikacie i, i powinno wam się na pulpicie pokazać. Ja mam BlueStacks tu. Tutaj się ładuje. Możemy sobie dać maksymalizuj. Tutaj takie gry. No i już takie niektóre zainstalowałem gry. Nie wiem, tu siostry mam gry. I tutaj macie wszystko, co chcecie. Na przykład, nie wiem, um, na przykład to w Clash. No i macie pyk, cyk, myk. Jeśli wam pomogłem, <laughs> zostawcie łapkę w górę, subika. <laughs> I tyle, szybkie to było. No i papa.